Ale co by nie mówić, trzeba przyznać, że krajobraz naprawdę, no, księżycowy. Doświadczenia też bardzo nietypowe, bo co za dużo mówić, kraniec świata i to taki bardzo zimny kraniec świata. Ale jedno sobie obiecałem, nigdy więcej na morze. Już mi wystarczy tych przygód. Mam nadzieję, że uda mi się tego dotrzymać. Chociaż czasami sam sobie nie wierzę. Ciekawe, ilu żeglarzy sobie mówi nigdy więcej na morze, a potem wraca. Nie wiem, czy w ogóle to zamieścimy w montażu, ale mamy taką śmieszną sytuację, że no Paweł jako kierowca zawodowy jest <laughs> trochę jak typowy zawodowy kierowca, jest problem z pontonem. W związku z powyższym, od kiedy wsiadł na łódkę na Nordkapie, to jest trochę no, zakładnikiem naszym, no, taki areszt łódkowy, bo jest problem. Jeżeli do pontonu wsiada nagle ktoś, kto waży sto sześćdziesiąt pięć kilo, to jest ogromny problem z balansem. Ale Andrew wpadł na pomysł, że może że się że na chwilowo zwolnimy z tego więzienia łódkowego Pawła i popłyną po niego na pontonie i spróbujemy się do najbliższej miejscowości, czy jakieś sześć kilometrów przejść z Pawłem z buta. Kogoś, kogoś się tu trzyma poczucie humoru, czarnego humoru. Andrzej krzyknął: zdronuj to wiekopomne wydarzenie. W sumie coś w tym jest, no to właściwie taka kwarantanna, areszt łódkowy, no. W końcu postawi stopę na suchym lądzie chyba po raz pierwszy od dwóch tygodni? No, wow. No to co, w drogę.
Sukces, ale właśnie but, daj mi ślinkę, bo but sobie pomoczysz.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Okej. Okay. Jak?
Ciężko, chujowo pierwszy raz, bardzo ciężko. Powiem ci, że kurwa dziesięć minut pierwsze myślałem, że stoję w miejscu, ale jak zobaczyłem dopiero, że się od Andrzeja oddalam, to jednak kurwa, jednak płynę.
To miałeś dwa tygodnie tego, lockdownu łódkowego.
Daj kurwa spokój.
No i bomba. Dobra, a to delegujemy na resztę załogantów. Tomasz, przebitka, chrapanie morsów. Przed nami Isfjord. Bardzo, bardzo mała mieścina, jest tam jakiś hotel, kilka zabudowań. Generalnie tu jest wejście do głównego fiordu, gdzie znajduje się Longyearbyen, Barentsburg i Piramiden na przykład. Odległość w linii prostej sześć kilometrów, a wydawałoby się, jakby to było naprawdę na wyciągnięcie ręki. Na takich pustkowiach właśnie bardzo często te złudzenie optyczne powoduje, że coś, co wydaje się być naprawdę blisko na wyciągnięcie ręki, rzut beretem, no jest całkiem spory kawałek od nas. Tym bardziej, że tutaj jest bardzo czysta przyroda, wieje wiatr, jest przejrzyste powietrze, więc naprawdę widać bardzo, bardzo daleko. Linia horyzontu tutaj to jest prawdopodobnie grubo ponad sto kilometrów.
Chciałem powiedzieć państwu, że właśnie z Miszą spierdoliliśmy z ciurmy. Ja tam nie chcę wracać, mi tu jest dobrze. A chuj niech mnie niedźwiedzie pożrą, ale do Andrzeja nie wracamy.
E, tu chodzi o łódkę. Łódka jest rzeczywiście wymagająca, co to dużo mówić. Zwłaszcza dla, dla kogoś, kto za pierwszym razem się na tak głęboką wodę rzuca, jak wyprawa na Spitsbergen, nie?
Fajnie się było przejść, naprawdę. Miejscowość Isfjord. Generalnie jest jakaś e, w, w, kompania produkująca wódkę w Norwegii. Nie tutaj, ale generalnie właśnie w Norwegii o takiej nazwie, e, która szczyci się tym, że produkuje tam wódkę z wody z lodowca. Natomiast e, ciekawe jest to, że tutaj już na początku siedemnastego wieku, bo około tysiąc sześćset dwunastego trzynastego roku, e, powstała pierwsza stacja wielorybnicza. Także szybko kolonizowano te obszary, bo o ile Barents w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku wyruszył na wyprawę, która odkryła Morze Barentsa, która odkryła tutaj właśnie Svalbard, tak już wychodzi na to ile? piętnaście szesnaście lat później. No, to pokazuje, jaki był głód ziemi w tym czasie w Europie, która była przyblokowana w kontaktach z Azją właśnie przez Imperium Osmańskie. Nie wiem, co robi reszta załogi, ale ja jutro zostaję w ruskim mieście <laughs> na Svalbardzie, czyli w Barentsburgu. Paweł chyba też zostaje. On też pół życia zawodowego spędził jeżdżąc po ruskich i demoludach generalnie, więc śmiesznie będzie się spotkać znowu z tą cywilizacją na końcu świata. I wymyśliłem nawet, że eh, prześpimy się w jakimś lokalnym hotelu. Naprawdę piękny, majestatyczny, surowy krajobraz, ale zimą to musi być tutaj prawdziwy dramat. Chodzi o funkcjonowanie. Dzięki Bogu jesteśmy w szczycie lata. A i tak nie jest ciepło. No. Jest i łódka. Oj, druga żaglówka. Rzadki widok. Mamy to. Nie trzeba będzie wiosłować. Jest jakaś taka malutka pseudokeja. Cudownie. Za dwadzieścia pierwsza, szesnastego lipca, na horyzoncie Barentsburg w końcu.
Tak.
Pójdziemy tam, znaczy jutro, dzisiaj, ale już o normalnej porze.
Ja fakty znam, nie mów.
Dzisiaj pójdziemy spać w teren, a tymczasem
Nie.
Zabieraj to.
Paweł, mistrz podlaskiego bimbrownictwa.
Ale ten. Mistrz ceremonii. <laughs> Patrz, patrz jak leje kurwa po bandzie. Ale wiedziałem, że to podstawić. O kur...
No ale dobrze, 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 to wiesz.
Masz, kurwa, polej lepiej.
No ja, ale to, zobacz, ale
Kurwę, ty zajebany.
Paweł, no lej, no, no, no.
patrz, ale patrz ile już nalałeś.
Co się kurwa kłócisz, no pracuj no.
<laughs> Ale kurwa, ktoś musi sterować do chuja.
Przydaj się do czegoś, no.
Ja jestem kapitanem, a nie polewaczem.
A ja jestem kurwa drugim oficerem.
No kurwa, zabieraj tą szklankę, spierdalaj mi z tym.
Dobra, chodź. Ej, no kurwa, nie przesadzę teraz.
Cicho, kurwa, to za mało, to za dużo, w kurwę jebane.
No, no teraz będzie za mocne, no to ochujałeś?
Dzień dobry tego kolejnego pięknego, rześkiego dnia w Arktyce.
Eee, chciałem powiedzieć tylko jedną rzecz i muszę ją sobie wmontować koniecznie w odcinek. Nigdy więcej na morze, nigdy więcej nie dawaj się namawiać na żadną ciurmę łódkową, na życie w takiej krypie przez dwa miesiące, na wkurwianie się. Eee, nigdy więcej.
Nie patrz na mnie takim wzrokiem.
O, patrz, patrzcie co Andrzej znalazł. Nigdy więcej na morze. Nigdy, kurwa, więcej na morze. Ten kombinat węglowy, który kupił te tereny od Duńczyków w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim. Generalnie cały archipelag jest tak jakby pod opieką norweską od roku dwudziestego. Nie jest to formalnie terytorium Norwegii, chociaż tak naprawdę w sumie poza tym Barentsburgiem to spełnia wszelkie znamiona, takie by to było państwo norweskie. No i de facto tutaj państwo norweskie jest. W Barentsburgu jest nawet podobno ruski konsulat. Co ty masz tutaj? O, coś na barter? No zajebiście, przemycone, dobrze jest.
I... Żopy będą, kurwa, majtki będą same spadały.
Ty, Andrzej, bo tam Ruscy, tak? Ruskie miasto. Spinakera stawiamy.
No, szkoda, że się poda.
<laughs> A no trochę, trochę się podar, ale wiesz, ale zawsze możemy wysyłać sygnały, nie? Żeby nie strzelali, że, że niby swoi.
Матушка Россия, в пизду.
Czujesz się?
Я как дома, блядь.
A ile tam jeździłeś po Rosji?
Kurwa, osiem lat.
A gdzieś najdalej?
Улан-Удэ.
O, Ułan-Ude, to spoko. A tylko właśnie najlepsze rzeczy są za Bajkałem. Mało kto jeździ za Bajkał. Ty no, kurwa Rosja! Rosja w Norwegii normalnie, Andrzej.
No tak, tak.
Pełen rozpierdol. Czyli widzisz, Ruski z Rosji wyszedł, ale Rosja z ruskiego nie. No, to tak, to dzisiaj śpimy w Barentsburgu, taki jest plan. Musimy przejść na język rosyjski, bezpieczeństwo. Dawaj, dawaj. Ciut, ciut. Popatrzcie.
Капитан, какого хуя?
Nie pereżywaj, suka.
Заебало нахуй с пьяным капитаном, блядь.
Bylibyśmy dobrymi szpiegami. <laughs> Jednorazowego użytku. <laughs> Dobra, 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 dobra. Opór, hop. Mamy to.
Gruby, też chodź.
Paweł, nie, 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 jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Czekaj, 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 czekaj. Do, do zobaczenia.
Пошел ты нахуй, блядь.
Jeszcze będziesz płakał, żeby cię zabrał. Czekaj, kurwa, chuju.
Пашпорт мам, блядь, утопися, сука.
Co, taka metoda partyzancka jest niesamowita, bo przecież żadnych kontroli celnych, paszportowych, a jesteśmy już niedaleko de facto bieguna północnego. O kurwa. Wylądowaliśmy w Sowieckim Sojuzie. To jest nie do podjebania. Kiedyś na Tungusce widziałem podobny telefon, ale chyba jednak e, młodszy. I było napisane: podzwoni mamu. O proszę, mały urbex. Ja co prawda się tym nie zajmuję zawodowo, ale niektórzy koledzy tak. Te, tu czysto, panie, jest. Posprzątane.
No. O, widać, że to jest inna epoka w ogóle. Tapety ze Związku Sowieckiego. Ja pamiętam te czasy. Chuj ludzi przyjeżdżało z Donbasu, żeby tutaj kopać węgiel. Chodzimy już pół godziny po okolicy i na razie nie spotkaliśmy ani jednego człowieka.
Tam ktoś łaził przed chwilą.
Tak?
No, a i tam ludzie są na górze. Tam jest chyba ten...
O, może w końcu.
Nasz cel komunizm, kurwa, Lenin jest.
Gdzie jest tam?
Na tym, kurwa, czerwono-białym budynku. Widzisz napis na dole?
Ty, rzeczywiście.
Nasza cel komunizm.
Aha.
Jopta twoją mać.
To jest Rosja. W rzeczy samej Rosja. Ale patrz, nawet te budynki tutaj, one są tak obłożone tym drewnem, ale to jest raczej w charakterze, wiesz, izolacji, żeby tynku chuj nie strzelał tak szybko.
Aha.
Ale biorąc pod uwagę grubość ścian, to wystarczy wyremontować, nie? Zedrzeć do cegieł, położyć tynk na nowo. Przecież nawet taki stary budynek ruski zbudowany, wiesz, no po ichniejszemu, tak? Czyli gruba, ciężka cegła, cement, jest dużo bardziej trwały niż taki, wiesz, norweski, nie? Współczesny. Coś takiego tutaj to jeszcze potrwa, przetrwa i długie lata. Nie było mnie w Rosji od czterech lat i tu nagle co? Rosja. Na Svalbardzie, wow. To mamy to, pierwszy kontakt nawiązany. Rosjanka z Permu na Uralu. Tam, gdzie oryginalnie rodził się Władimir Władimirowicz, w tych okolicach, a nie w Leningradzie, jak to twierdzi obecna propaganda. I też przyjezdny na chwilę Moskal, Moskwicz.
Ta napisała. A, nagrywasz.
Spoko. Czyli dobrze jest. Są dwie knajpy, zwykła i piwna. Restauracje, dwa hotele. Jeden się nazywa Pomór, Pomor, coś takiego, to jest tańszy. Tam się przyśpimy za trzy stówy na nasze, na pół, w pokoju dwuosobowym. A ten drugi był dwa razy droższy, więc odpuszczamy. A żeby było śmiesznie, z Pawłem się poznaliśmy na Uralu, jak wracałem z Kołymy.
Dziewięć lat temu.
No i podszedłem do ciężarówki i on tam stał. Taka śmieszna historia. Centrum miasta, to wiadomo, pomnik Lenina. Jest Lenin, nasz cel, nasza cel komunizm. Co tu się odpierdala w ogóle? Jakaś kompletna aberracja. Kompletna aberracja. Uff, byleby tylko karta działała, bo nie mam żadnej waluty normalnej, ani twardej typu dolary. To jest naprawdę miasto widmo. Spotyka się dosłownie pojedynczych ludzi tutaj. Tutaj podobno żyło nawet tysiąc pięćset osób w latach osiemdziesiątych. Teraz żyje około czterystu. I ta liczba spada.
Ale zobacz, kurwa, to...
Ponoć niektórzy Ukraińcy wyjechali od czasu wy-, wybuchu wojny z tego względu, że sytuacja się stała dość konfliktowa i problematyczna. Jak widać, w takiej mieścinie wszystko w jednym miejscu. Jeden hotel, drugi hotel, to ten Pomor, w którym chcemy spać, bo jest tańszy, połowę. Krasny Medwiedź to jest najdalej wysunięty na północ na świecie browar.
Flaga rosyjska, flaga sowiecka. Super. Jest klimat, naprawdę. Z niedowiary po prostu. Parking for snow scooters. <laughs> Gas station. Trochę późno już jest, bo już jest po siódmej dwadzieścia, także sklepy pozamykane. Tutaj też jest bar pozamykany. Hotel pewnie działa, bo to w końcu hotel. Ale mówią, że jeszcze w tym Krasnym Niedźwiedziu można coś zjeść, czyli tam, gdzie jest browar. Ty, no to idealnie. Browar, żarcie, ja się cieszę, dla mnie bomba. Czyli tu jemy, tu śpimy. Czyli tu jeszcze działa. Sytuacja jest też o tyle śmieszna, że jest to zabawne, kiedy przychodzi ekspedientka tutaj, barmanka, i coś tam próbuje po angielsku typu hello, a my do niej po rusku, że no, zdrowa, <laughs> straccie. Ale beka, jest to po prostu coś niesamowitego, to co się dzieje. A, to wszystko jest po angielsku. No dobra. Ja właśnie odkryłem, że tutaj w menu jest Russian Imperial Stout. To jest moje ulubione piwo. Piwo warzone w Anglii, wysyłane do Rosji, popularne na carskim dworze, wzmacniane alkoholem w celach y, konserwacyjnych, konserwujących. Wiem, że jest drogie, bo sto koron za ten, czyli trzydzieści osiem złotych, ale to jest jedyny raz w życiu. Ja tu już chyba nie wrócę nigdy. Prawdopodobnie.
Nawet z Andrzejem?
Tym bardziej z Andrzejem. Nie no, nasza, nasza znajomość jest szorstka, no powiedzmy. Lubimy się z Andrzejem, ale to jest bardzo szorstka.
Jak papier ścierny.
Nawet ciężko powiedzieć, bo w sumie trochę z tym chujem przeżyłem sytuacje naprawdę trudnych.
Czterdziestka.
On mógł powiedzieć to samo o mnie. Ech, taka kryzysowa narzeczona. <laughs> W jedną i w drugą stronę. Ja pierdolę, dzięki Bogu za chwilę koniec. Andrzej zbiera komercyjną załogę, a ja wracam na południe. Poprosiłem o barszcz, mamy barszcz, śmietanka na wierzchu, jest chleb domaszny, jest musztarda od francuska, sala, czyli klasyka gatunku i dostałem jeszcze stopeczkę. Dobry ten burger wygląda, wygląda dobrze.
Dość ładnie, no.
No ale jesteśmy w Rosji, więc jedzmy po rusku. Kończymy i płacimy. Tutaj generalnie lokalsi mają jakieś takie specjalne karty, tak? Które odbiją od wypłaty i płacą tym, tymi kartami.
Może.
Coś takiego tutaj funkcjonuje. Ciekawe. Natomiast my mamy rachunek, na którym jest Ciekawy przelicznik, bo jest jedna korona osiem rubli, chociaż
W rzeczywistości jest dziewięć.
dziewięć. Jeden dolar albo jedno euro cztery ruble, podczas jeden dolar to jest ile?
sto kurwa jeden chyba był euro i dziewięćdziesiąt był dolar.
Czyli y, rubel jest,
No jed, jedno trzecia zawyżony.
no, powinno być dziewięćdziesiąt rubli za dolara i sto dziesięć, tak?
Coś takiego.
Rubli za euro, a jest sześćdziesiąt cztery. Tośmy, no, zaszaleli, no ale niecodziennie pije się w Barentsburgu. Prawdopodobnie ostatni raz w życiu. Naprawdę, czuję się tak samo jak wtedy, kiedy szedłem z Andrzeja Łódki trzy lata temu. Wolność, ląd, plecak, a nie jakaś łajba. Więc tak, informacja turystyczna. Jeden hotel, Pomor, osiemset koron za pokój dwuosobowy, drugi Barentsburg albo Spitsbergen, coś takiego, chyba Barentsburg. tysiąc pięćset koron. Ale recepcja jest tutaj, w tym miejscu. Nie te drzwi, gdzie bar, bo tam jest y, żarcie i tam jest zamknięte w tej porze. Recepcja te środkowe. Także zarezerwowałem, zapłacimy i, i wchodzimy, i się ogarniamy. I chill. Trzynasteczka. To co, wchodzimy?
Junior, czyli umieralnia.
Mhm.
Słabo brzmi, ale wchodzimy.
Klapek, klapek wejście jest.
Booking dziewięć i cztery. Chuj, wchodzimy w to.
Jak na dwa hotele, to wiesz, to
Po takim czasie z Andrzejem nawet i umieralnia jest niestety nie straszna.
pokój mały, cieplutki, ale jest normalne spanie, jest mycie dupska, jest wszystko. O, jakaś e, truba, która się rozpieprzyła, czyli Rosja. Dobra, ogarniamy się i do zawtra.